Europejski Trybunał Praw Człowieka zajmuje się indywidualnymi i państwowymi skargami w sprawach naruszeń praw i wolności zagwarantowanych w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Tylko w ostatnim czasie Trybunał wydawał orzeczenia w tak istotnych kwestiach jak na przykład nieuznanie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego jako sądu ustanowionego ustawą w rozumieniu konwencji, udział w postępowaniu przed Trybunałem Konstytucyjnym tzw. sędziów grudniowych w kontekście naruszenia prawa do sądu ustanowionego ustawą, czy ekshumacja zwłok ofiar katastrofy smoleńskiej jako naruszenie prawa do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego. Wyroki sądu są wiążące dla państw stron konwencji, których dotyczą. To orzecznictwo Trybunału sprawia, że konwencja jest żyjącym instrumentem, zdolnym do skutecznego operowania w nieustannie zmieniającym się współczesnym świecie. Liczba sędziów równa się liczbie państw stron konwencji. Zasiadają oni jednak w Trybunale we własnym imieniu, a nie w imieniu państwa, z ramienia którego zostali wybrani. Kadencja sędziów trwa 9 lat. Niemniej kończą sprawować swój urząd dopiero, gdy na ich miejsce wybrany zostanie nowy sędzia. Sędzią Trybunału może zostać tylko osoba, która cechuje się najwyższym poziomem moralnym. Ponadto musi posiadać kwalifikacje do sprawowania wysokiego urzędu sędziowskiego bądź być prawnikiem o uznanej kompetencji. Wybór odpowiedniej osoby na urząd sędziego Trybunału automatycznie prowadzi do wzmocnienia całego europejskiego systemu ochrony praw człowieka. Od lutego 2020 roku Helsińska Fundacja Praw Człowieka monitoruje procedurę wyboru sędziego Trybunału z ramienia Polski. Jej finału możemy spodziewać się w najbliższych dniach.